Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura grudnia dla Was, drogie wodniki. Zapraszam Was do filmu intro, a więc filmu wprowadzającego do miesiąca grudnia. Jeżeli macie ochotę i czas, zerknijcie tam. A tymczasem właśnie po to, żeby nie tracić czasu, niezwłocznie zapraszam Was do czytania dedykowanego Waszemu znakowi zodiaku. I zobaczmy, co dla Was, drogie wodniki, co u Was w grudniu. Początek, środek i koniec miesiąca dla wodników. Początek, środek miesiąca dla wodnika i końcówka miesiąca dla wodnika. Największe wyzwanie dla Was w tym miesiącu. Jaka energia będzie Wam towarzyszyć? Wodnik. Na co musicie uważać? Jak powinniście postępować w tym miesiącu? I wynik. Pod spodem macie piątkę mieczy. Ta energia jest tą ukierunkowującą na miesiąc, w miesiącu grudniu. Trochę nerwowo, słuchajcie, i zagadkowo bym powiedziała, ale od początku. Energia początku miesiąca jest bardzo obiecująca. To w zasadzie energia współpracy, energia aura nadziei na współpracę, łączenia się, szukania inwestorów, szukania nowych sposobów na to, żeby się scalać, żeby się łączyć, żeby szukać partnerów, mówiąc najprościej. Na koniec miesiąca pokazuje się energia karty śmierci. To jest karta Skorpiona również. Więc albo możecie mieć styczność z jakimś skorpionem, albo to energia waszej transformacji, czyli mówiąc najprościej, coś musi ulec zmianie.
Jakaś sytuacja, relacja przechodzi w nowy stan. Wasza energia w ogóle, z którą Wy jesteście spójni w miesiącu grudniu, to energia króla kielichów, a więc z pewnymi rzeczami jesteście z pewnością pogodzeni, do pewnych rzeczy dorośliście i patrzycie na te rzeczy inaczej, niż byście patrzyli jeszcze być może parę miesięcy wcześniej. Co nie oznacza, że sytuacja tutaj rysuje się w jakiś taki sposób stabilny, bo ten miesiąc może być trochę dynamiczny. On może być zapowiedzią bardzo dużych zmian i bardzo dużych nadziei, natomiast ogólnie to, co stanowi wasze największe wyzwanie, to energia zaplątania. A więc tego, że czujecie się osaczeni, że czujecie się w jakiś sposób skrępowani, nie czujecie się komfortowo, nie widzicie możliwości wyjścia. Pojawia się jakieś światełko w tunelu, pojawia się jakaś opcja, która na horyzoncie ewidentnie się rysuje do tego, żeby się przetransformować, żeby się zmienić. Natomiast waszym wyzwaniem jest to, aby temu sprostać, aby uwolnić siebie od jakiejś dziwnej relacji, od jakichś dziwnych, osaczających was wręcz okoliczności, które w żaden sposób nie są wam po drodze, które w żaden sposób nie tworzą waszego systemu bezpieczeństwa. Wyzwaniem dla was w tym miesiącu jest podjęcie się kroków i zdobycie się na postawę pełną determinacji, na postawę kogoś, kto zna swoje cele i swoją wartość. Dlatego dla niektórych z pewnością jest to miesiąc wyznaczania sobie tych nowych celów. W waszym przypadku to podążanie za tym, co wypośrodkowane między duchowym a logicznym. Bardzo dużo analizujecie, drogie wodniki, bardzo dużo macie tutaj takiej rozkminy, jak podołać temu, żeby się czuć usatysfakcjonowanym, żeby czuć się szczęśliwym, ale w tym takim znaczeniu pełni. Wiecie, o co chodzi? O pełnię szczęścia. W przypadku jednych są to związki, które w jakiś sposób muszą się dotrzeć. Musicie coś wywalczyć, aby poczuć się pewnie. Dla innych jest to relacja związana z wpływami pracowymi, tymi takimi, wiecie, odnalezienia się w społeczeństwie, odnalezienia swojego miejsca na tej ziemi. Do tego, żeby lepiej, żeby było lepiej, żeby było pełniej, żeby było naprawdę satysfakcjonująco. To, na co musicie uważać, to nowa droga, słuchajcie. Ja nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że tu jest kwestia być może też jakiegoś pośpiechu, być może to są również sprawy związane z energią strategii.
Takiego, wiecie, zapału do czegoś, co jest świeże, nowe. Z drugiej strony to, co jest, na co należy uważać, to na to, żeby to nowe nie okazało się zbyt być może niepewne, bo to może być taka pewna dla Was uwaga, że w jakiś sposób Wy jesteście już gotowi, odstępujecie, wchodzicie w nowe relacje i tu jest właśnie pojawia się pytanie, czy te nowe relacje są właściwymi decyzjami. Czy Wy powinniście w to wchodzić? Czy Wy powinniście być może też tak ufnie w to wchodzić? Co radzą karty w tej sytuacji? Co powinniście zrobić? I karta pokazuje, żebyście się nie śpieszyli, żebyście odpoczęli, żebyście nabrali dystansu, abyście uleczyli to, co możecie i abyście nie działali w pośpiechu. Powinniście naładować swoje akumulatory do tego, żeby ruszyć, do tego, żeby nabrać mocy, by wszystko szło w taką stronę, jakbyście sobie życzyli. Bo w przypadku pewnych nerwowych ruchów ta nowa podróż może być, przynajmniej na początku, nie taka klarowna, jak może się wydawać. Może być tego za dużo dla Was w pewnym momencie. To może być zbyt obciążające. Dlatego, że Wy za wszelką cenę dążycie do tego, żeby się rozwinąć, żeby stanąć na nogi, żeby dokonała się ta zmiana. Macie w sobie pewną taką potrzebę takiego, wiecie, tempa, narzucenia też tego tempa. Sami też je narzucacie w jakiś sposób, bo nie jesteście bierni. A tu zalecana jest Wam pewna bierność. Może pauza, może chwila po prostu takiego złapania dystansu, spojrzenia na to z zupełnie innej perspektywy, takiej bardziej wyciszonej. Co jest Waszą radą i wynikiem? Świat. A więc dokonuje się ta zmiana. Otwiera się przed Wami możliwość. Wychodzicie naprzeciw czemuś, co w Was tworzy pewną zmianę. Zobaczmy jeszcze, jaką kartę podpowie nam wyrocznia względem końcówki miesiąca. A więc ta karta pokazuje nam ogień, lgnięcie i sieć. Przekaz jest taki, że to emocje górują nad rozsądkiem. Jest to przywiązanie do pewnej osoby, miejsca lub innej materialnej sfery, która to jest ważniejsza od analizy i planowania. Kierujecie się sentymentami, marzeniami, czasami uprzedzeniami, bądź po prostu kaprysami. Uważajcie, żeby nie popaść w fanatyzm lub pragnienie zemsty.
Wydaje się, że sytuacja, która jest klarowna, sytuacja, która Was kusi, coś, co sprawia, że czujecie się zwycięsko, bo ten miesiąc w takim rytmie będzie podążał, że coś się kończy, coś się zaczyna. Karty proszą Was o to, żebyście wykazali się drobnym przeczekaniem, spauzowaniem z ostateczną decyzją, abyście nie działali pod wpływem impulsów, abyście nie działali zbyt raptownie. To może być taki radykalizm, który się w Was ujawni w tym miesiącu, że za wszelką cenę, choćby po trupach, będziecie chcieli udowodnić lub pokazać, na co Was stać. Jesteście w energii króla kielichów, który wie doskonale, gdzie on chce iść. Jesteście bogaci w to, co doświadczyliście, jesteście odpowiedzialni. Macie w sobie bardzo duży potencjał do tego, żeby dawać i przede wszystkim tworzyć to, co wokół Was. Pytanie jest tylko o czas, słuchajcie. Czy to jest dobry czas na to? Kierunek wydaje się fajny. Natomiast weźcie pod uwagę, że może to być bardzo ryzykowne zadanie. Może być to bardzo również taki przedwczesna chęć wejścia w coś, co być może powinno mieć pewną płynność, bo tak radzą karty. Co jeszcze Wam radzą, zapytajmy, w tej sytuacji? Co radzą karty wodnikom w miesiącu grudniu? I tutaj radą jest, abyście pozostawili ze sobą zmartwienia, abyście podążali za tym, co daje Wam szczęście, za tym, co daje Wam spokój, co Was, mówiąc najprościej, wycisza, stabilizuje, co otwiera Was na nowe. Musicie pamiętać o tej karcie, która właśnie jest kartą wyroczni mówiącą o tych zaangażowanych w to ofiarach, że to jest trochę jakby cena tego ryzyka, tej zmiany, tego, że chcecie podążać w kierunku zwycięstwa, w kierunku swojego szczęścia. A więc przełom grudnia i miesięcy nowego roku pokazuje, że następuje u Was jakaś transformacja. Jedna rzecz umiera, jedna rzecz się przemienia w coś, co zaczyna być nowym startem, co zaczyna się otwierać przed Wami. Wyczuwam u Was energię wzajemności, tego, że jesteście w przepływie, jesteście i chcecie być w przepływie z innymi, ale również chcecie podążać za sobą. I mam wrażenie, że to, co Was blokowało lub to, co Was blokuje, jeszcze bardziej umacnia Was w kierunku tego, co ma się skończyć, co ma się narodzić na nowo. Dosyć burzliwa, ale odkrywcza prawda przed Wami się jawi.
Dla niektórych. Najogólniej mówiąc, walczycie o swoje. Odkrywacie to, co was krępuje i zrzucacie to. To jest przekaz grudnia. Zrzucacie z siebie ten ciężar, z którym już nie chcecie iść dalej, który powoduje, że jesteście nieszczęśliwi, który powoduje, że nie możecie pełną piersią oddychać i czuć się swobodnie. A co anioły na to powiedzą? Zobaczmy. Wodnik. Karta drogowskaz dla wodników. Karta rada dla wodników. Pozytywne myślenie. Patrząc pozytywnie na świat, wlewasz strumień energii w swoje myśli, słowa i czyny. Energia ta wyczuwana jest przez innych ludzi, którzy pomagają Ci w osiągnięciu Twojego celu. Anioły znają moc pozytywnego myślenia i będą Cię wspierać w Twych zamierzeniach. To Ty wybierasz swoje myśli i nastawienie do świata. Skoncentruj się więc na miłości, pomyślności i sukcesie w każdej dziedzinie swojego życia. Dzięki pozytywnemu myśleniu poczujesz się szczęśliwy, zdrowy, spełniony. Afirmacja dla Was? Jestem silny i pozytywnie nastawiony do świata. Więc grudzień jest dla Was podróżą. Grudzień jest dla Was przejściem w inne stany świadomości, mam wrażenie, że otworzycie się jeszcze bardziej. Pamiętajcie tylko, żeby nie działać zbyt raptownie, aby nie niszczyć i nie palić i nie rujnować, ani też nie zmuszać nikogo do niczego na siłę, tylko postarać się płynąć w pozytywnej energii dla siebie i dla innych, abyście byli spójni, abyście odczuwali to, że wchodzicie uczciwie w nową drogę. To jest bardzo ważne w tym miesiącu.
Miesiąc łączenia się w nowe struktury, miesiąc poczucia zwycięstwa nad swoimi słabościami. A więc dokonujecie tego. I tą klamrą, zamykając ten etap, wchodzicie w nową energię. Pamiętajcie o wdzięczności i o docenianiu tych właśnie momentów. Wzrastajcie w poczuciu stabilności i siły. Głowa i uszy do góry. Wszystkiego, wszystkiego pięknego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!